Chciałem zapytać kolegę, przedstawiam Robert Golej, co sądzisz o tym miejscu, o spotkaniach mężczyzn, ogólnie o tym dzisiejszym temacie, jakbyś mógł się podzielić z nami?
Że temat pieniędzy jest jednym z najważniejszych tematów w naszym życiu, dlatego że on tak naprawdę ujawnia głębokie e, intencje naszego serca. Czyli to jest taka, jak to ktoś pięknie powiedział, nasz portfel e, nawraca się ostatni. No i chyba tak trochę jest, że, że mówimy, że jesteśmy wolni, że jesteśmy wolni w Chrystusie, a się okazuje, że jak trzeba e, jakieś, wesprzeć jakieś dobre dzieło, czy regularnie e, wydawać swoje pieniądze, czyli sobie, odda- czyli sobie je zabierać, a dawać komuś, no to to się okazuje, że wtedy to, że sobie zabieramy, jest dużo ważniejsze od tego, że komuś dajemy, tak? Wobec powyższego jest to temat, który jest potrzebny i który jest ważny, tak? Bo on też pokazuje nasz stosunek do dawania, do dawania, do błogosławienia, do błogosławienia pieniędzmi, ujawnia serce Boże przez nas. Jeżeli tego nie robimy, to po prostu nie ujawniamy Bożych dzieł na tej ziemi. A jesteśmy wezwani do tego, żeby ten świat był przemieniany. Zostaliśmy przez krew Jezusa w mocy Ducha Świętego usynowieni. Jesteśmy synami Bożymi, wobec powyższego mamy w obowiązku nie robić rzeczy swoje, ale robić dzieła Ojca naszego.
A, a co na temat tego miejsca, pierwszego spotkania dzisiaj tutaj pod czwórką?
No jestem bardzo zaskoczony, wręcz, wręcz Bóg przerósł moje oczekiwania kilkukrotnie. Jestem naprawdę bardzo, bardzo mile, mile zaskoczony i jest przede wszystkim pięknie, ale przede wszystkim to jest istotne, że przyszło bardzo dużo mężczyzn. Czyli jednak serca zostały poruszone, znaczy, że temat jest istotny, ale też może jest istotne to, że chcemy być razem. Że mężczyźni chcą być razem, tworzyć więzi, tworzyć przyjaźnie, czy, czyli ten model takiej brutalnej konkurencji i model brutalnego deptania siebie nawzajem po prostu ma, mamy już dość. Mamy tego już serdecznie dość. Chcemy w końcu być dziećmi Bożymi. Chcemy w końcu żyć w miłości, pokoju, radości.
Amen.